Wsiadam do maszyny, światła w blasku neonów. W 7 do 3 5 koni, czuję moc, to moje królestwo. Silnik ryczy, asfalt płonie pod kołami. W tej nocnej jeździe nie ma przeszkód, tylko my. Nocna jazda, prędkość w sercu, 827 newtonometrów. Poczuj tę energię, zatrzymaj czas, niech ta chwila trwa. W blasku księżyca wolność w nas gra. Miasto śpi, ale my wciąż w ruchu. Każdy zakręt to nowa przygoda w duchu. Reflektory tańczą, drogę nam wskazują. W tej nocnej podróży marzenia się spełniają. Nocna jazda, prędkość w sercu, 827 newtonometrów. Poczuj tę energię, zatrzymaj czas, niech ta chwila trwa. W blasku księżyca wolność w nas gra. Miasto śpi, ale my wciąż w ruchu. Każdy zakręt to nowa przygoda w duchu. Reflektory tańczą, drogę nam wskazują. W tej nocnej podróży marzenia się spełniają. Nocna jazda, prędkość w sercu, 827 newtonometrów. Poczuj tę energię, zatrzymaj czas, niech ta chwila trwa. W blasku księżyca wolność w nas gra. Wiatru szept na skórze, chwilę zamrażam. Każda sekunda, jakby czas się zatrzymał. Nocna jazda w objęciach prędkości. Niech nasze serca biją w rytmie tej miłości.
Wiatru szept na skórze, chwilę zamrażam. Każda sekunda, jakby czas się zatrzymał. Nocna jazda w objęciach prędkości. Niech nasze serca biją w rytmie tej miłości. W tej nocnej jeździe, gdzie marzenia żyją. 727 newtonometrów, poczuj tę energię. Zatrzymaj czas, niech ta chwila trwa. W blasku księżyca wolność w nas gra. Nocna jazda, razem w prędkości bez granic. Wiatru szept na skórze, chwilę zamraża. Każda sekunda, jakby czas się zatrzymał. Nocna jazda w objęciach prędkości. Niech nasze serca biją w rytmie tej miłości.
W tej nocnej jeździe, gdzie marzenia żyją. 727 Newtonometrów, poczuj tę energię. Zatrzymaj czas, niech ta chwila trwa. W blasku księżyca wolność w nas gra. W tej nocnej jeździe, gdzie marzenia żyją. 727 Newtonometrów, poczuj tę energię. Zatrzymaj czas, niech ta chwila trwa. W blasku księżyca wolność w nas gra.